Cześć moi drodzy, z tej strony Łukasz, działki w Rzeszowie. Chciałem Wam pokazać na tym krótkim nagraniu piękne cztery działki, które mamy tutaj na sprzedaż. Jesteśmy właśnie przy ulicy Łany w Tyczynie. Dosłownie paręnaście metrów od granicy administracyjnej z Rzeszowem. W tamtym kierunku jest Rzeszów, tutaj mamy Tyczyn. Mamy tutaj do dyspozycji, moi drodzy, cztery działki od dziewięciu do dwunastu arów. Przed podziałem były tutaj wydane warunki zabudowy na dom jednorodzinny. E, oczywiście W Z mamy tutaj do wglądu, abyście byli zainteresowani. Zobaczcie tutaj. Plus dostęp bezpośrednio z drogi gminnej. To jest droga gminna, to jest Tyczyn, droga, e, przepraszam, ulica Łany w Tyczynie, tak jak wspomniałem wcześniej. I tutaj bezpośrednio sobie wjeżdżamy na jedną, drugą, tam jest jeszcze trzecia i czwarta działka. Jeśli interesuje Was coś takiego, w fajnej okolicy, zobaczcie. Cisza, spokój, niska zabudowa. Naprawdę bardzo fajne miejsce pod kątem zabudowy jednorodzinnej. To dajcie znać. Do następnego.